Ej, człowieku, co ty robisz? Złaź!
Nie, nie mam już po co żyć. Skoczę.
Ale jesteś taki młody, masz całe życie przed sobą. Ktoś ci pomoże przez to przejść. Ej, ziomek, co ty robisz?
Dostałem bana na Facebooku. I nie mam już po co żyć.
To skaczesz, kurwa, czy nie? Bo mi się telefon rozładuje.
Halo?
Pizza na pan czeka.
Ale ja nie zamawiałam pizzy. Jaka pizza? Halo? Halo, kto tam?
No i wiesz, byliśmy tam na tych wakacjach nad morzem, niby w tamtym roku było całkiem spoko.
Sorry, to jest twoja dziewczyna?
No?
Kurwa, fajna, mogę ją wyruchać?
To ci pojebało, ty stary?
Nie, ziomeczku, tam kamera jest, popatrz, to jest prank, to jest prank!
Kamera, kurwa!
Ale to jest druga, czego zostaw...
Dawaj!
Przepraszam, czy to pan śpiewał tam piosenkę, coś tam?
Tak?
Jesteś szalony.
No, tak, to ja.
Tak, to pan? O Jezu, ale super. Mogę prosić o autograf?
Jasne, nie ma sprawy, chłopcze.
Czekaj. To ty jesteś ten, co sobie założył kondona na web na YouTubie?
No to ja.
Zajebiście, pierdolniemy sobie selfie?
Dawaj.
Ty słuchaj, jak tam w nowej pracy?
No, powiem ci, że jest świetnie. Na początek 900 zł, na sam początek to jest bardzo dużo i kierownik powiedział, że jak tak dalej będzie, no to jakiś awans i być może podwyżka, tak za pół roku. Powiem ci, że opłacało się robić te <clears throat> dwuletnie praktyki.
Słuchaj, to gratuluję.
Dziękuję.
Ty, jak tam w tej twojej nowej robocie?
A daj spokój, człowieku, rzuciłem to w pizdu po pierwszym dniu. Ty wiesz, ile oni chcą mi płacić?
No ile?
15 zł za godzinę.
I dobrze, mordo, szanuj się, nie po to gimnazjum kończyłeś, żeby takie gówniane pieniądze zarabiać.
Dokładnie. Tfu, tfu. Zerwaliśmy się z ostatniej lekcji.
Ale jesteśmy hardkory.
Tak.
To co, odnosimy plecaki i za godzinę tam, gdzie zawsze?
Spoko. Dobra jestem, możemy grać w nogę.
Kto przyszedł, ten stoi.
Znowu. Stary, kolejna gała z przyrody, nie? Ja nie wiem, czy to będzie w tym roku.
A, to jeszcze nic, ja mam 11 zagrożeń.
Stary, zajebiście, piąteczka.
Dobra, to co?
Za 15 minut tam gdzie zawsze?
Dobra.
Dobra.
Dobra, chłopaki, już jestem. Gramy w CS-a czy w Lola?
Ej, a co ty tak właściwie dostałeś na komunię? Bo zapomniałem się ciebie zapytać.
No to chodź, pokażę. Jak? Ale cudeńko, co?
Zarąbisty. Mogę zmienić przerzutkę?
Gdzie mnie z tymi ręcoma?
Ty i co? W końcu co dostałeś na komunię, bo się nie chwaliłeś?
Zaraz będę kupował.
Co kupował? Prezent na komunię? Laptopa? Już ty już miałeś laptopa, kłamco.
Nie laptopa, patrz.
O ja, Factory New.
No, pij coś, gram coś pizdeczkę, nówkę, człowieku.
Mogę dotknąć?
Gdzie, kurwa, zarysujesz jeszcze? Kurde, zgłodniałem. Zobaczmy, co tam w lodówce.
Kurde, tylko jakiś dziwny ogórek. Dobra, git. Dobra, jestem taki głodny. Lepiej, żeby coś było w lodówce. Boże, znowu pusta lodówka. Pierdolę, zamawiam kepsa.
Ale nam się gówniak udał.
No, sorry, mówię, że zdążysz wyciągnąć.
Dobra, dobra, nie cwaniakuj. Teraz trzeba wymyślić, jak będziemy na niego wołać.
Może Quentin albo...